Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, należałoby dzisiejszą Ewangelię odnośnie drzewa figowego, śmierci Galilejczyków i zawalenia się wieży, która zabiła 18 osób, zacząć od przytoczenia tytułu książki Marka Kushnera, wydanej w 1989 roku, a brzmiącym następująco: Dlaczego złe rzeczy przytrafiają się dobrym ludziom? I jest to pytanie zasadnicze, które praktycznie nie tylko w religii, ale w życiu każdego człowieka oczekuje na odpowiedź. Buntujemy się, gdy widzimy niesprawiedliwość. Wydaje nam się, że to Bóg jest niesprawiedliwy, kiedy człowiek według naszych norm i wzorców, dobry, religijny, pobożny, zostaje dotknięty chorobą, przeżywa nieszczęście albo inne formy zła stają się jego udziałem. I wtedy, poza tym, że wadzimy się z Bogiem, niekiedy na długie lata od Niego odchodzimy, bo nie potrafimy zrozumieć tego dziwnego sposobu miłowania, zadajemy sobie to właśnie pytanie. Dlaczego złe rzeczy przydarzają się dobrym ludziom? Na to pytanie tak naprawdę nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Stary Testament z jego próbą wytłumaczenia tego właśnie fenomenu mówił: jeżeli jesteś bezdzietny, jeżeli twoja kobieta nie potrafi wydać na świat dziecka, jeżeli jesteś złożony chorobą, od urodzenia niewidomy, niemową lub też jesteś chromy, to ponosisz grzechy za swoich rodziców, za tych, którzy sprzeniewierzyli się Bogu.
Choroba, nieszczęście w Starym Testamencie było poczytywane jako kara Boża i kara za grzechy. A Chrystus mówi zdecydowanie nie. Nie ponosimy odpowiedzialności za czyny drugich, lecz sami jesteśmy przed Bogiem tymi, którzy są kowalami swojego własnego losu. Za swój grzech, za swoją dobroć, za swoje życie. Ale musimy pamiętać, że naszym życiem nie rządzi ślepe fatum, że to wszystko, czego doświadczamy, jest zawarte w dziwnej lekcji miłowania Boga i wychowywania człowieka. Wszyscy jesteśmy od kogoś na tym świecie zależni. Pracownik od swojego przełożonego, uczeń od nauczyciela i tak możemy wymieniać te stopnie zależności. Ale bywa ta zależność niekiedy taka, że ciąży, nie daj Boże upokarza lub gardzi człowiekiem. Natomiast zależność, o której mówi Chrystus, człowieka w stosunku do Boga, jest zależnością wyzwalającą, bo jest to taka relacja jak dziecka do Ojca. I wtedy rozumiemy, że przyjęcie i uznanie Boga w naszym życiu jest wręcz czymś koniecznym. Że nieszczęścia same w sobie nie są czymś złym. Bo jak możemy powiedzieć, że gdy jesteśmy głodni, albo głód, cierpienie, samo zło fizyczne jest czymś złym? Nie. Ono nie ma wartości dobra lub zła. Złe jest to, co spowodowało, że ludzie lub inni cierpią głód, że ktoś wyrządza komuś krzywdę. A więc wracamy do naszego wnętrza, do naszego wewnętrznego katalogu, który mówi: czyń to, a zabrania nam innego. Wracamy więc do tajemnicy człowieka. Wydawałoby się, że to takie oczywiste. Moi drodzy, niekiedy trzeba bardzo cierpkich słów, Abyśmy byli niejako wstrząśnięci, abyśmy zrozumieli, że żyjemy w bardzo iluzorycznym świecie, również i naszej religii, która daje nam usprawiedliwienie, która mówi, że wszystko jest w porządku, bo tak chce człowiek, który wierzy. Ale jest pytanie, jak wierzy? Dzisiaj Chrystus opowiedział swoim uczniom, tym samym i nam, opowieść o drzewie figowym. Wydawałoby się bardzo prozaiczne tło i sceneria. Drzewo, ogrodnik, drzewo nie wydające owoców, wytnę i oto ogrodnik wstawia się być może jeszcze rok. Ale w tym symbolicznym ujęciu jest ukazany przekaz. Figowiec należał do bardzo popularnych i cenionych drzew starożytności. 6 lat po zasadzeniu wydawał pierwsze owoce i zbiór był od 60, 80 do 100 kg rocznie. Sadzono figowce w winnicach, które oplatały z kolei jego pień i wydawały także winne grona. Jest to o tyle ciekawe drzewo, że ma odmianę męską i żeńską. Odmiana męska nie dawała owoców jadalnych, były tak zwane dzikie lub kozie figi, ale żeńska owocowała 2 razy do roku, pierwsze owoce zielone i drugie 4 miesiące później w czerwcu fioletowe, które były przysmakiem, suszone i bardzo popularne w ówczesnych czasach. Drzewo figowe wyrastało do 10 metrów i w jego cieniu Izraelici spożywali posiłki lub też odpoczywali. A nad tym wszystkim było jedno niebo, jeden Bóg nad dobrym i złym drzewem, wydającym owoce i nie przynoszącym plonów. Tak samo w tej symbolice odczytujemy miłosierdzie Boga w stosunku do nas. Dlatego Chrystus przytoczył tutaj opowieść o drzewie figowym, by powiedzieć: żyjesz pod jednym moim niebem, stąpasz po mojej ziemi, jesteś dobry, bo wydajesz owoce, ale obok ciebie chodzą ci, którzy nigdy nie wydali dobrego owocu, a tak samo zsyłam im deszcz Pozwalam opalać się w słońcu i żyć pod jednym niebem. Czy zastanowiliśmy się nad tym symbolicznym przekazem, który mówi dzisiaj Chrystus? I oto przychodzi w pewnym momencie Bóg i mówi: będzie czas rozliczenia, bo jesteście zależni ode mnie, bo ja jestem Panem życia i śmierci. I wtedy rozumiemy, dlaczego dzisiaj powiedział, czy inni Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż tych 18, na których zawaliła się wieża. Rozumiemy więc, że nie do nas należy planowanie długości życia i odwołanie do wieczności, ale pojawia się niespodziewanie, jak właśnie w tej katastrofie budowlanej w starożytności Bóg, który mówi: ja jestem Panem czasu i Panem życia i jesteś ode mnie zależny. Przychodzi i mówi: wytnij to drzewo, bo nie przynosi owoców. I wtedy pojawia się ten, który w Wielkim Poście jest dla nas nadzieją i ratunkiem. Chrystus. Panie, pozwól jeszcze rok. Daj szansę, możliwość zmiany życia, nawrócenia, co przekłada się w naszym języku kolejny Wielki Post. Szansa na stanie się lub możliwość stania się kimś innym. Ale teraz byłoby to zbyt dobrze, moi drodzy, i wygodnie, gdybyśmy tylko sobie powiedzieli, możemy się nawrócić. Ale nie oszukujmy się, my często nie chcemy się nawrócić. Nasze postanowienia bywają bardzo płonne i ulotne, szczególnie wtedy, kiedy rządzi nami strach, a nie miłość i prawdziwa wiara w Boga. Bolesław Prus napisał nowelę o bardzo przekornym tytule pod tytułem Nawrócony. Oczekiwana była po tej lekturze wewnętrzna przemiana bohatera, która niestety ku rozczarowaniu czytelnika wcale nie następuje. Tytułowy nawrócony to pan Łukasz, egoista, który nie zrobił nigdy niczego w życiu bezinteresownie. Straszny skąpiec i wielki dziwak.
Ale pod wpływem wewnętrznego doświadczenia pobytu w piekle postanawia diametralnie się poprawić i zmienić swoje postępowanie, ale czyni to oczywiście przed Bogiem tylko i wyłącznie ze strachu pobytu w piekle. Kiedy jednak stwierdza, że przypadek ten był tylko snem w jego życiu, natychmiast, i tu cytuję Prusa, zapomina o obiecanej samemu sobie poprawie i zmianie zachowania i wraca do tego, kim był zawsze, niereformowalnym i moralnie aspołecznym dusigroszem. Doznawszy strasznego snu o piekle, skąpiec i lichwiarz zamiast nawrócenia pogrąża się mocniej w brutalnym egoizmie. Ta nowelka i jej zakończenie stanowi dla nas pewnego rodzaju niespodziankę. Ale tak jak tu siedzimy, jesteśmy zaskoczeni? Nie. Bo tych prawdziwych nawróceń również i w nas jest o wiele mniej. A tych, które przytoczyłem z nowelki Bolesława Prusa Nawrócony, jest o wiele więcej. Wydaje nam się, że gdy mija nieszczęście, że strach nie jest argumentem, że Bóg nie jest nam już potrzebny, wtedy budzimy się i wracamy do starego życia. I niekiedy jesteśmy gorsi niż przedtem. A On znów przychodzi i prosi: Panie, pozwól jeszcze rok, oczyszczę, okopię, nawiozę, może wyda owoc. Jan Twardowski w swoim wierszu pod tytułem On zostawił nam taką przestrogę. Zatrzymał się cień pod oknem, nade mną chmury wędrowne, udam, że mnie nie ma, zapomnę. Pukam, znów nie otwieram. Myślę, późno, ciemno. Kto? Pytam wreszcie. Twój Bóg zakochany z miłością niewzajemną.
Twardowski umieścił ten wiersz w tomiku pod tytułem Nie przyszedłem Pana nawracać. I dzisiejszym kazaniu nie chcę was nawracać, tylko przypomnieć, że często wymówka zbyt późno, udam, że mnie nie ma, a On puka i gdy nie wpuszczamy przez drzwi zamknięte naszego serca, mówi: to ja, Twój Bóg, zakochany z miłością niewzajemną. Amen.